Drodzy widzowie, witamy na kolejnym programie Gaszowickiej Piłki. Dzisiaj ponownie zabawa w gaszowickiego kozaka. Przed kamerami gościmy kolejnego kozaka gaszowickiego, związanego już od lat z łukowską piłką. Po połączeniu drużyn został piłkarzem Dębu Gaszowice. No i od 2010 roku reprezentuje barwy Dębu Gaszowice. Naszym gaszowickim kozakiem dzisiaj jest Krzysiu Mielimonka. Krzysiu, przedstaw siebie.
Witam serdecznie.
Krzysiu, opowiedz coś o twojej piłce, kiedy rozpocząłeś, krótką historię swoją przedstaw nam.
Witam serdecznie. Moja przygoda z piłką, tak jak Boguś tu wspomniał, zaczęła się w około 97-8 roku w Łukowie. To było trampkarze. Wcześniej niestety nie dało rady pograć. Złamana noga troszeczkę opóźniła tą moją przygodę, no ale od tego 97-8 roku cały czas w Łukowie. Po połączeniu już w Gaszowicach, chwilowo w pierwszej drużynie, teraz obecnie w drugiej drużynie. Udało mi się w pierwszej drużynie być częścią tej ekipy, która zrobiła awans do klasy okręgowej. W klasie okręgowej także udało się tam przez 2-3 sezony wyłapać parę meczy. No później drużyna awansowała do czwartej ligi, a ja skupiłem się na grze w rezerwach w drugiej drużynie.
Krzysiu, ale przebijasz się już teraz do pierwszego zespołu.
No są braki kadrowe niestety w pierwszej drużynie i kontuzje. Zawodnicy odpadają z powodu żółtych kartek, także jeśli jest potrzeba i czas na to pozwala, to chętnie pomagam.
Ty jesteś ambitnym człowiekiem. Powalczysz o pierwszy skład w pierwszej drużynie?
No zobaczymy. No. Jest mocna ekipa, jest tam wprawdzie mało zawodników mamy w pierwszym w kadrze, ale są mocni, także ciężko powalczyć, ale tak jak mówisz, jestem ambitny, więc łatwo broni nie składam.
Ja ci powiem, że dzisiaj twoim poczynaniom będzie przyglądał się pierwszy trener zespołu, Krzysiu Polczyk.
Cieszę się.
Cieszę się. Co sądzisz o zabawie kozaka gaszowickiego?
Fajny, fajny eksperyment, na pewno jakaś nowość, promocja piłki dla nas, dla zawodników, jakaś chęć rywalizacji, dla młodych, którzy mogą zobaczyć później te filmiki gdzieś na internecie, na naszych stronach.
Jak najbardziej promocja nie tylko Dębu Gaszowice, ale całej piłki.
Tak, dokładnie, też tak myślę. Regulamin przeczytałeś, zapoznałeś się z konkurencjami. Która konkurencja do Ciebie może być taka trudna, powiedzmy?
No zobaczymy, z żonglerką jest ciężko, bo jest tylko jedno podejście, także tu może być dobrze, a może być również źle.
Tak.
No pozostałe konkurencje też trudne, ale myślę, że jakoś damy radę.
A którą uważasz za do Ciebie najłatwiejsza?
No nie wiem, może z racji tego, że w głównej mierze gram w obronie, także te długie wybicia piłki też są moją dosyć mocną stroną, może z połowy uda się coś ustrzelić.
To Krzysiu, idziemy się bawić? To zapraszam Cię do pierwszej konkurencji.
Jasne.
Pierwsza konkurencja, mamy obijanie bramki, 5 strzałów, punktacja słupek. Mamy 5 punktów, poprzeczka 10, spojenie słupka z poprzeczką 15. Jak obstawiasz?
No zobaczymy, wypadnie jedno, to będzie dobrze.
No to życzę Ci, chodźmy. Krzysiu, to co?
No zaczynamy, zobaczymy.
Zaczynamy. Zaczynamy. Pierwsza próba, tak? To powodzenia. Pierwszy strzał i... O, spojenie słupka z poprzeczką.
Jest dobrze.
No powiem Ci, oby tak dalej szło.
Teraz już może być tylko lepiej.
Goal!
Teraz się nie powiodło, ale trzeci strzał będzie na pewno dobry.
Goal!
Jaj, jaj.
Brameczka, ale niestety nie słupek.
Brameczka, no kibice się cieszą, ale ty nie bardzo. Czwarty strzał.
Goal!
Znowu brameczka.
Goal!
I ostatni, piąty. 15 punktów zdobyłeś w pierwszej konkurencji. Czyli startujemy do następnej konkurencji, która jest żonglerka.
Z dobrego pułapu.
Druga konkurencja, żonglerka nogami. Nogami.
Nogami, lewa, prawa.
Jak to u Ciebie wygląda?
No, lewa zdecydowanie słabsza, chociaż bramki też się z nią zdobywało.
No to co, życzę Ci powodzenia i startujemy.
Jakoś będzie.
Hejka. No. Krzysiu, jak oceniasz konkurencję? Słabo. Znaczy 24 punkty zdobyłeś. Myślę, że statystycy to potwierdzą.
Nie jest pewnie najgorzej, ale najlepiej też.
Tak. Nie jest najgorzej. Twoja suma obecnie punktów to jest 39 punktów po dwóch konkurencjach. Patrząc na statystyki, nie jest to zły wynik jeszcze.
Teraz przed nami rzut karny z bączkiem. Jak się zaopatrujesz na to?
No może być różnie, zależy jak się błędnik zachowa.
Jak błędnik. To co? Ustaw sobie piłeczkę. Krzysiu, tu jest ta piłka, którą w większości piłkarzy nie lubi, bo wokół jej musi się zakręcić. Myślę, że nie osłabi to Twoich umiejętności strzeleckich.
Zobaczymy.
Także zapraszam, 10, 10, nie jest łatwe, tak.
Jestem już w bramce, także to zadania niełatwe.
Raz. I ostatni i strzelamy. Wow. Krzysiu, powiem, zachowałeś się jak prawdziwy obrońca.
Piłka wybita, nie ma bramki.
Piłka wybita, ogólnie Cię przytrzymam, bo <laughs> widzę, że tańczysz.
Już jest.
Także co?
No nie było łatwo.
Nie było łatwo. Jedna z trudniejszych chyba konkurencji dotychczas, co?
Zdecydowanie.
Słuchaj, przed nami konkurencja numer 4.
No zobaczymy. Powiedziałem, że powinno być dobrze, więc
Teraz do uspokojenia Twojego błędnika się przemieścimy 50 metrów w linii prostej i myślę, jak dojdziemy, tam będzie już wszystko ok.
myślę, że tak.
Krzysiu, konkurencja numer 4. Strzał z połowy do bramki. Z jednym odbiciem 10 punktów, bezpośrednio 20. Można tu to nadrobić, te straty, co po żonglerce zostały.
Zobaczymy.
60 maksa. Życzę Ci powodzenia. Startujemy. Pierwsza próba, Krzysiu. Druga próba.
Aj!
Myślę, że musisz trochę uspokoić
Mhm, jeszcze.
kierunek słup bardziej, bo dobrze zawijasz, piłki idą w dobrym kierunku. O, znowu, zobacz. Powiem Ci, że straciłeś co najmniej 40 punktów tutaj.
No też mi się tak wydaje.
Krzysiu, czwarta konkurencja, strzał ze środka. Trzy strzały bardzo ładne. No i no niestety wszystkie minęły,
No słabo. Liczyłem na tę konkurencję, także niedobrze.
ale wszystkie bramki szły, wszystkie piłki szły na bramkę, tylko że nie trafiłeś, nie?
No właśnie.
Tak by, tak, siła była właśnie.
Siła była dobra, troszkę z pletywem i tak.
Czyli no niestety zostajesz nadal przy 39 punktach.
Przechodzimy teraz do konkurencji, której również można się odkuć, jak na każdej, nie?
Zobaczymy.
Czyli teraz postrzelamy z rzutów rożnych, z 5 metrów, 16 i z rzutu rożnego.
Dobra, próbujemy.
To co, próbujemy, idziemy, chodź. Od najdłuższego strzału.
Najdłuższego strzału od słabszej nogi, także.
Czyli życzę powodzenia, startuj. Pierwszy strzał i
I operator.
trochę operator trafiony. Teraz twoja druga próba, drugi strzał i no nie udało się. Trzeci strzał, trzecia próba. O i o, minimalnie. Jak to oceniasz tą pierwszą część?
Tak jak mówiłem, słabsza noga. Zobaczymy, mam nadzieję, że mocniejszą, przynajmniej jedna bramka wpadnie.
Gotowy.
A
A, idziemy do kolejnej próby. Krzysiu, kolejna próba, przedostatnia, myślę, że pozytywnie. Jest sito.
jest siatka, ale nie z tej strony.
Jest sito. Ostatnia twoja próba w tej konkurencji. O, czyżby? Czyżby? Jest. Brawo. Udało się.
Jedna jest, także jest satysfakcja.
Udało się. Chodź, idziemy zobaczyć to, jak to wygląda, w które miejsce ta piłka uderzyła. Krzysiu, po 5 konkurencjach dopisujemy do twoich statystyk kolejne 15 punktów za bramkę z rzutu rożnego. Z tej lepszej nogi to było.
Z lepszej, z lepszej.
Z lepszej. No to twoja suma na teraz jest 54 punkty. Masz szansę to polepszyć teraz.
Jest okej. No, myślę, że coś tam się uda.
3 strzały z zawiązanymi oczami. Poprosimy naszego prezesa, żeby zawiązał ci oczy. Krzysiu, 3 próby.
Powodzenia.
Piłka stoi tu. Bramka jest na wprost, tak jak stoisz. Życzę ci powodzenia. Jest strzał. Co słyszałeś?
Była siatka, więc myślę, że bramka, bo w boczną trudno trafić.
Teraz skąd? Jaka siatka? Czekaj. Podchodzisz teraz do drugiej próby. Drugi strzał.
A teraz chyba rękawica.
No, <laughs> słyszałeś rękawicę. I ustawiam ci piłkę ligową. Ładną piłkę i myślę, że będzie ładny strzał. Ale weź jeszcze pod uwagę, że w bramce jest Mateusz.
No dokładnie, to utrudnia zadanie.
Także może być ładna obrona. Także powodzenia, trzeci strzał.
Nie, teraz było obok.
O, ja ci powiem, podejrzewam, że coś widzisz przez to.
Nie, nic nie widać, ale nie było żadnego odgłosu, więc faktycznie pudło.
Nic nie widać. Nie było odgłosu. No, powiem tak. 2 strzały na bramkę, z tego jedna bramka. Czyli w tej konkurencji w sumie zdobyłeś 25 punktów.
Krzysiu, 6 konkurencji. Wynik nie jest zły. No ale jak oceniasz zabawę?
Fajnie, zabawa jest. Można było popróbować swoich sił na tle kolegów. Zobaczymy, jak innym pójdzie. Życzę im powodzenia.
Tak.
Niech wygra najlepszy.
Tak, dokładnie. Niech wygra najlepszy, nie? I ta trójka będzie w tym rogu tutaj. Pokaże się nam, drodzy widzowie. Tutaj w tym rogu będą statystyki. Będzie pierwsza trójka. Pytanie do Ciebie. Znajdzie się w tej trójce?
Będzie ciężko.
Będzie ciężko, ale nie jest to niemożliwe. Twój wynik dzisiejszy 79 punktów.
Nie jest źle. Mogło być lepiej.
Nie jest źle.
Dwie, trzy konkurencje mogły lepiej pójść, ale jest ok.
Dokładnie. Mogły lepiej pójść, ale nie jest źle. Także do kibiców coś.
Zapraszamy na mecze. Wspierajcie nas. Gramy też dla Was.
Także Krzysiu, ja Ci bardzo dziękuję. Drodzy widzowie, jeszcze ważna informacja. Krzysiu oprócz zawodnika to jest też kamerzysta, który tego kozaka Wam realizuje. Także myślę, że trzymaliście podwójnie kciuki za niego. Także drodzy widzowie, dziękujemy za udział w programie. Dziękujemy za Waszą obecność i zapraszamy na kolejnego kozaka. Dziękuję.
Dziękujemy.
Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym programie Gaszowickiej Piłki. Dzisiaj w Gaszowickiej Piłce ponownie Gaszowicki Kozak, czyli zabawa wymyślona przez nas w Dębie i myślę, że zabawa ta przyjmie się i będzie dalej kontynuowana, gdyż na razie uczestnicy, którzy brali w niej udział, są bardzo zadowoleni. Także dzisiejszym zawodnikiem, który weźmie w tym udział, jest nasz bardzo młody, utalentowany zawodnik Kevin Siwczyk. Kevin, jak się zaopatrujesz na tą zabawę?
Przede wszystkim dzień dobry wszystkim widzom. Mam nadzieję, że nie będę ostatni, taki jest mój cel. I co, no, dobrze się bawić.
Cele są najważniejsze, ale zabawa jest najważniejsza, tak jak mówisz, zabawa jest najważniejsza.
Tak. Tak. Chcę się dobrze bawić i...
Kevinie, przybliż nam Twoją krótką historię piłkarską, bo ona jest naprawdę krótka.
No tak, jest krótka, nie miałem żadnej przygody z innym klubem z przyczyn zdrowotnych, ale teraz zaczynam od roku już, niecałego roku gram w Dąb Gaszowice i bardzo się z tego cieszę.
Super. Kevinie, przed Tobą 6 konkurencji. Której najbardziej się obawiasz?
Myślę, że strzały z połowy są najciężejsze.
Najciężejsze. Ale ja myślę, że Ty to pokażesz.
Spróbujemy.
Pokażesz tym, co by brali już udział, że jednak można z połowy uderzyć, tak?
Mam nadzieję, że pokażę.
To życzę Ci sukcesu i zapraszam. Idziemy do akcji.
Dziękuję.
Pierwsza konkurencja. Zapraszam Cię. 5 strzałów na bramkę i myślę 5 poprzeczek. Co najmniej.
Też mam taką nadzieję.
Powodzenia.
Goal! Goal!
O, jest.
Goal!
Kevin, 5 strzałów, z tego 3 sita. Na meczu to byś tak chciał zapewne, co?
No, pewnie tak.
Marzenie. Życzę Ci tego marzenia. Rozpoczynamy drugą konkurencję. Zapraszam Cię do niej.
Dobrze.
Żonglerka. Kevin, no zarąbiście. Gratuluję Ci tego wyniku. Wynik Twój jest oszałamiający.
Dziękuję.
Wynik Twój naliczony 41 podbić. Także gratuluję Ci. Jesteś obecnie liderem tej konkurencji. Jak na tak młodego piłkarza to jest coś, powiem.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam Cię do trzeciej konkurencji. Jak ją widzisz?
Zobaczymy, jak będzie.
No to bączek i rzut karny. Jedziemy. Raz. I startujemy. 10. A tak dobrze szło, Kevin. Przytrzymię Cię, bo wiem, że teraz chcesz potańczyć z nami trochę.
No.
Daję to trochę.
Daję, daję.
Daję. Jak uregulujemy sobie Twój błędnik, to zapraszam Cię do kolejnej konkurencji, czwartej, tej, której najbardziej się obawiałeś.
No tak. Myślę, że najcięższe.
To co? Ruszamy.
Ruszamy.
Dasz radę już sam?
Tak, tak.
No to idziemy. Kevinie, no to powodzenia w kolejnej konkurencji.
Kevin, jak się widzisz teraz w tej konkurencji?
Ogromna ilość do zdobycia. Myślę, że lewa noga pokaże.
Jest słupek, Kevin. Czemu nie w pierwszej konkurencji? Oj. Ma chętnego, żeby to dobić. Siata, mamy siatę. Kolejna siata. O, mamy to, mamy to! O, zaj słupek. Idziemy do ostatniej konkurencji. Jak się widzisz w ciemnościach?
Tak jak z zamkniętymi oczami, mam nadzieję, że coś padnie.
Kevin, prezes nadchodzi. Zawiąże ci oczy i nastanie ciemność. 3 strzały, myślę, że 3 bramki.
Też mam taką nadzieję.
To powodzenia. To powodzenia. Pierwsza próba. Brawo, Kevin. Jest strzał i jest bramka. Ustawiam ci w tym samym miejscu, gdzie miałeś przedtem. Patrzysz teraz prosto w oczy Mateuszowi. Druga próba. Słupek, ale strzał dobry. Trzecia próba. I strzał na bramkę, bramkarz obronił. Możesz sobie zdjąć. 6 próbów za nami. Jak oceniasz zabawę?
Fajnie się bawiłem. Mam nadzieję, że chyba ostatni nie jestem. Tak.
Tak, Kevinie. Zakończyliśmy zabawę. Czas się pożegnać. Było mile. Myślę, że będzie w następnej edycji jeszcze milej, bo ty to wygrasz. Tak to na to wskazuje.
Też mam taką nadzieję.
Dzisiejszy twój wynik 66 punktów. Jest bardzo dobrym wynikiem. Jak na tu tak krótkie granie, jak ty grasz w piłkę, uważam rewelacyjnie. Także gratuluję ci tego wyniku. Kibicom dziękujemy za bycie z nami i zapraszamy ponownie do kolejnego programu Gaszowickiej Piłki.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.